Cześć, dziś kolejny raz Pruszkowa, gdzie w 33. kolejce Fortuna pierwszej ligi Znicz Pruszków podejmował u siebie Wisłę Płock. Zespół z Płocka po ostatniej przegranej 3-0 z Odrą Opole nie mógł dzisiaj przegrać, żeby nadal spokojnie myśleć o barażach. Natomiast Znicz, który w poprzedniej kolejce zremisował z Motorem 3-3 i zapewnił sobie utrzymanie, mógł pozwolić sobie trochę na zwolnienie tempa. Na mecz, który był ostatnim na własnym stadionie trenera Mariusza Misiury, przyszedł prawie komplet widzów. Trener Misiura pracował w Zniczu 3 lata i jest najdłużej pracującym trenerem w Pruszkowie.
Coś, o co mu chodzi.